Widzowie, dzisiaj robimy kasę. Sos, pitos, siano. Top cinco random capibara. Jesteśmy z powrotem na jednym bloku, co prawda bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo dawno mnie to nie było, a widzicie, moja wyspa się naprawdę bardzo rozrosła. Okej, być może to nie jest moja wyspa, a zamek Elvisa, ale o tym będziemy mówić w dalszej części tego filmiku, więc zostańcie do końca. Natomiast na pewno wszystkich was zastanawia, dlaczego mam taki elegancki strój, galowy, słuchajcie, wieczorowy, niesamowicie w ogóle elegancki. To również, słuchajcie, jest związane z tym odcinkiem, więc koniecznie oglądajcie. Okej, powiem wam tak, ja, słuchajcie, na jednym bloku również dawno nie byłem, tak samo jak na Milionowicach i troszeczkę tutaj rzeczy widziałem, które się zmieniły, ale naprawdę to w momencie do tego momentu, który, w porównaniu do momentu, kiedy opuściłem jakby ten serwer, no z przyczyn jakby niezależnych ode mnie, to naprawdę, słuchajcie, się rozrosło, bo to jest, każda wyspa jest osobnym miastem. Natomiast nie każdy, słuchajcie, miał tyle szczęścia, bo moja wyspa, tak jak ją zostawiłem, tak ona teraz wygląda, a nawet jest jeszcze gorzej, ponieważ ona w tym miejscu została rozwalona, tutaj również to drzewo, gdzie była tajna baza do podglądania wyspy Abry, została rozwalona, ale no sami musicie przyznać, że moja wyspa w tym momencie wygląda fatalnie. Dlatego wymyśliłem genialny sposób, jak nie dość, słuchajcie, że zarobić siano, to jeszcze pozbyć się tej wyspy, no bo będziemy musieli sobie, wiadomo, ogarnąć nową. I znalazłem, słuchajcie, jednego gościa, który upadł na głowę, ale chce kupić moją wyspę. To znaczy on jeszcze nie wie tego, że chce ją kupić, ale to jest właśnie sztuka, słuchajcie, sprzedawania rzeczy. Czyli on jeszcze nie wie, że chce to kupić, ale zaraz się dowie. Hej, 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 nazywam się Gustavo Frink, ale ty możesz mówić do mnie po prostu gaz.
Los papitos, dos papitos, es papilitos, papitos, pampitos, buba babibura bamba baba.
Ta, to psinko z random capibara, capibara numero uno, Abera. Capibara numero due, Macioch.
Barararimba, baraba bamba, bamba biba, biba bibu baba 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 baba.
Dobra, słuchaj. Słuchaj, ty jesteś, ty, ty jesteś właścicielem tej wyspy?
Biba baba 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 baba.
Biba baboła, baba boba biba ba.
Baba baba.
O, czyli widzicie, słuchajcie, znalazłem chętnego kupca. Siemano Abera, słuchaj, widzę, że tutaj wyspa się roz, ro, rozwija naprawdę bardzo.
Babas, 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 babas.
Ej, ej, ale, ale, ale stary, bo nie możesz mówić naszym językiem, bo zaraz ludzie go zaczną rozumieć. A tylko my możemy go rozumieć.
Barimba, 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 ra,
Los Pollos Hermanos Gust... Ej, odleciał, ale nie zostawił siana, to jest troszkę, to jest trochę kłopotliwa sytuacja dla mnie. Ej, serio, nie po to ściągałem tutaj tego gościa w wagoniku, żeby, wiecie, był bonusem takim, żeby on mi teraz uciekł.
Czy to przypadkiem nie jest mój villager?
Siemano kolano, eluwa maciuwa, stary, to...
Szukam go od dwóch tygodni.
Ej, ale to nie jest mój!
Co on tutaj robi?
Nie, to nie jest mój!
To jest mój!
Nie, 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 nie. Poczekaj, poczekaj, bo...
To jest mój, bo mam zniżki u niego, ale ej!
Po, po, poczekaj, stary. Jest problem. Dobra, słuchaj, Los Pollos Hermanos, ja tutaj z ciebie ściągnąłem specjalnie po to, żeby zaoferować ci coś, co jest po prostu nie, bezcenne. Bezcenne, najlepsza oferta, jaką w życiu pan widział. Czy
No dobra, no to dawaj, no.
chciałbym zaoferować ci sprzedaż mojej wyspy?
No, ale, ale jak twojej wyspy?
Mojej... Tak.
Przecież to jest twoja wy-, no musisz gdzieś mieszkać i powiesz, na normalnym survivalu byś się gdzieś wyniósł, ale tutaj nie bardzo są bloki, żebyś się gdzieś wyniósł.
Tak. Tak, tak, tak. Si, si, señor, ja, tak się zgadza, por favor, amigo. Słuchaj, nie, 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 ja mam plan, ja, ta, ja jestem, ja jestem profesjonalnym graczem Minecraft, dlatego wszystko sobie przemyślałem.
No dobra, no to co ty chcesz?
Ja, o mnie się nie martw, ja jestem, ja zobacz, z-, widziałeś taki garnitur kiedyś, jaki ja mam? To, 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 to jest, to, to jest klasa.
Znaczy właśnie, skąd ty masz jakieś, nie wiem, sukienki Julii różowe?
To jest prawdziwa klasa, słuchaj, jeżeli Juli może mieć pół wyspy, a nie, to, to nie ten serwer, no dobra stary, nieważne, no to Elvisa sobie wziąłem, bo on taki miał garnitur, no i co?
A no dobra, okej, rozumiem.
No okej, wziąłem używany od niego garnitur i co z tego? To znaczy, że nie kupisz ode mnie wyspy teraz mojej?
No nic. Ale, ale jak, po, ale ja mam swoją wyspę.
Ale, ale, no dobra, ale dobrze, chciałbym, dobrze, ja bym chciał cię oprowadzić po mojej wyspie, pokazać ci, jakie są plusy i jakie korzyści możesz yy, mieć z tego, że znajdziesz się w posiadaniu mojej wyspy.
Patrz, tutaj mam swoją wyspę.
To jest doskonała, to, to jest doskonała oferta.
No, no dobra.
Igiełka, panie, Niemiec płakał, jak sprzedawał mi, bo ja kupiłem to od Niemca, od Niemca.
Ale no nie sprzeda... No właśnie nie, ty zbudowałeś samemu tą wyspę.
Dobra, zaczynamy, zaczynamy w takim razie naszą y, wycieczkę. Zapraszam całą grupę. Zaczniemy sobie tak. Y, mamy przygotowany tutaj domek dla villagerów. Jak widać, jest już on wyposażony w dwa pulpity. Znaczy jeden pulpit, drugi jakiś tam inny stołek. Do tego, do tego w środku możemy zauważyć, że jest przestrzeń do rozmnażania villagerów.
Ty, ale wiesz, że ja bym raczej to wszystko zburzył tutaj, nie? I zbudował sobie od nowa.
Ale, ale, ale po co burzyć, skoro jest dobre?
I bym zabrał mojego kradzionego villagera.
Do tego to nie jest, to nie jest kradziony villager. To jest mój villager.
On sam to przeszedł?
To jest mój villager! To jest...
Nie, bo mam zniżkę u niego.
Ale co mnie to obchodzi, skoro tutaj jest jego pulpit, tu są tory, sam widzisz, że doprowadzałem to. Jak ja... Nie, dobra, nie będziemy słuchać czegoś...
Tak, z mojej wyspy.
No ale dobrze, dobrze, idźmy teraz, zaczniemy sobie od dołu, to był start, zaczniemy sobie od dołu. Tutaj jest niesamowicie atrakcyjna oferta, ponieważ jak widzisz, mamy tutaj zoo.
O, piesek.
Jest, yy, są, są krowy, tutaj również są krowy i tutaj również są krowy.
No ale też to, ale ja, ja mam to u siebie na wyspie.
Ale stary, a masz taki... Nie no, piesek akurat nie jest na sprzedaż, natomiast jego buda tutaj pozostanie. Ten ołtarzyk mogę ci pozostawić.
A to wygląda trochę jak taki, nie wiem, toj toj, wózek.
Teraz tak, yy, chciałbym zauważyć, że tutaj podłoga, podłoga, ty sobie pomyślisz tak. Matko, kiedy on to sprzątał?
No trochę syf, trochę.
Tak, ale widzisz, dwieście I Q Maciocha, słuchajcie widzowie, nie dajcie, nie dajcie się mu zmylić. Co je, co je krowa? Popatrz na nią, co ona je?
Znaczy, no...
Co je krowa? No trawę. No, no, no trawę je.
No chyba siano.
Wiadomo, że trawę je. Co rośnie tutaj? Na tej podłodze?
E,
No właśnie, dwieście I Q, ja dziękuję, do widzenia.
mech.
Zapraszam w takim razie całą wycieczkę na górę. Przejdziemy sobie do kolejnej rzeczy, która jest niezwykle przydatna podczas życia na y, Skyblocku. A jakby nie patrzeć, tutaj jesteśmy na Skyblocku, więc tobie też to się przyda, kolego. A ja, y, póki co jak oceniasz? Jak, tak między nami, po koleżeńsku.
Znaczy, ja, ja jeżeli bym faktycznie to kupił, to, to przez to, że jest dobra lokalizacja, ja bym sobie tutaj zrobił bardzo dużo farm villagerów.
Fajna jest ta wyspa. Tak, tak, tak.
Mogę ci pokazać, bo zrobiłem nową automatyczną farmę.
Tak. Ale farmy villagerów?
Automa...
Znaczy, no, no, zobaczysz, zobaczysz o co chodzi.
Nie ma, nie ma, jak może być automatyczna fala, farma villagerów, skoro nie da się ich automatycznie robić?
Ja ją zbudowałem. Nie, zobaczysz, że oni automatycznie zbierają rzeczy.
Ej, dobra, ta wyspa jest dosyć potężna, ale myślisz, że pe pewnie patrząc na moją wyspę, my...
A, a, a ja to zrobiłem, a Bobo ukradł ode mnie pomysł i go skopiował kilka razy.
No i widzisz, i widzisz, a teraz dzięki temu, że mógłbyś e, pozyskać moją wyspę, no to wiesz, o co chodzi, miałbyś jeszcze więcej miejsca.
To jest villager, który zbiera, zbiera rzeczy i przekazuje do tej skrzyneczki samemu ziemniaki.
Wow, i co dalej z tymi ziemniakami?
No ja je sprzedaję u villagerów.
A gdzie to jest? Aha, czyli automatycznie się... Okej, czyli to nie jest automatyczna farma villagerów, tylko ziemniaków.
No tak, ale ja nic przy niej nie robię, nic, on sam to zasadza.
A. Ej, to jest dobre, bo on to wrzuca do tego kompostu, tak? I z tego kompostu to leci tu?
Nie, on... Nie, kompost to tylko, żeby miał profesję. On y, próbuje przekazać to drugiemu villagerowi, żeby się z nim rozmnożyć, ale Hopper mu to kradnie.
Aha, aha. Trudno. A, i on to wyszło. Ej, dobra, to to jest rzeczywiście dobre. Powiem ci tak.
Ja takich farm bym sobie zrobił u ciebie z dziesięć.
Powiem ci tak, ja, ja, ja...
Edycja.
Nie, nie żebym coś mówił, ale wydaje mi się, że jest to trochę, trochę wykorzystywanie y, pracy N P C. Trochę wykorzystywanie biednych N P C-ów.
No to ale tylko trochę. Nie no, ale tylko trochę.
Ale u mnie takie rzeczy się nie dzieją. Moja wyspa, widzisz, moja wyspa żyje w zgodności z każdym gatunkiem. Czy to jest N P C, czy to jest piesek, czy to jest krówka. Są zamknięte, ale to tylko dla ich bezpieczeństwa. Także widzicie, sam zainteresowany powiedział, że mógłby tutaj zrobić farmę villagerów, a ta wyspa już jest doskonale przygotowana na, na przyjęcie.
O, masz dużo piasku, a ten piasek jest w zestawie?
Idąc dalej, chciałbym zauważyć, że tutaj zobacz, jaka bogata roślinność panuje na tej wyspie, ponieważ mamy tutaj...
Dobra, mam ją gdzieś. Piasek jest w, w cenie?
Mamy nie tylko trzcinę cukrową, mamy także drzewa, ale mamy także zboże.
Ale mi o piasek chodzi.
Piasek jest również w cenie, aczkolwiek są także melony, także widzicie tutaj naprawdę niesamowite bogactwo flory i fauny.
No bo piasek jest cenny. Ale ja mam arbuzy.
Nie dość, że mnóstwo gatunków zwierząt, to jeszcze mnóstwo gatunków roślin.
Ale ja o piasek pytałem.
To jest doskonała oferta dla ciebie.
Ale piasek.
Piasek? Powiem ci tak, piasek jest w cenie, a nawet mam tutaj cały stak piasku.
On jest w cenie.
Mam w ręce cały stak piasku i również wszystko, co jest w skrzynkach, będzie yy, w cenie.
O kurde, serio?
No chyba że będą tutaj jakieś naprawdę fajne itemy, to sobie, sobie je zabiorę.
O, ciernie dwa, ciernie trzy bym sobie zrobił.
Poczekaj, a ty już coś zabierasz, czy nie? Kolego?
Nie.
Kolego, nie, kolego, nie zabieraj. Nie! Moje mięsko! Moje mięsko zabrałem. Kolego, nie, chodź, dobrze. Wy...
No tak, no to te dwie, dwie książeczki ciernie dwa jak najbardziej spoko, fajne, ciekawe, no.
Dobrze, wycieczko, proszę się tutaj ustawić w dwuszeregu. Proszę się ustawić w dwuszeregu, muszę policzyć wszystkich. Muszę policzyć. Raz, dwa. Dobrze, wszyscy są. Idziemy w takim razie dalej, ponieważ chciałbym ci pokazać tutaj e, dalej moją wyspę.
Hmm.
Jak widzisz, mamy już w tym momencie bezpośrednie połączenie z wyspą z Julii.
Patrz na to.
A.
Dzięki temu, że możesz nabyć moją wyspę, zobacz jak...
No tak, ale już nie ma połączenia.
Ale, ale, tak, tak, ale zobacz, co może się tutaj stać. Albo ty będziesz mógł swoją wyspę rozszerzyć, albo wyspę Julii będziesz mógł rozszerzyć tutaj.
Ale, ale to jest jej wyspa, to, to ja jej nie rozszerzam.
Genialne. No ale, ale macie soja czy nie? Pomagasz jej w rozwijaniu tej wyspy?
No, soj, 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 kto soj? Klikaj shift.
Ja, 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 ja chcę, ja soj, ja soj.
Oj, oj, oj.
Ja soj, ja soj, ja soj, los hermanos. Dobra, w, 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 Ej, ale, ale dobra, ale pomagasz jej, pomagasz jej w rozbudowaniu tego, czy nie?
A, los papitas, S P P P P, Pita pa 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 pa. Arararamba, bam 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 bambitas.
Papitas! Ej, dobra, słuchaj, no bo ja ci powiem tak, ta, tutaj było, zobacz, drzewo. Widzisz to drzewo?
No hablo español.
Dlaczego ktoś, czy tam, ty może wiesz, kto rozwalił to drzewo?
A, bubaba, bubaba, baba, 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 baba.
Ej, bo tutaj generalnie było gigantyczne drzewo, w którym była taka kryjówka, taka baza, w której podglądałem, a ja, co tam jest?
Beba. Uuuu.
Nie, tam był...
To jest w zestawie, Powiedzia powiedziałeś, że to jest w zestawie.
Nie, ale poczekaj! Człowieku, człowieku, bo ty nic nie rozumiesz. Dobra, słuchaj, bierz sobie również te itemy. One nie są jakoś bardzo cenne, to znaczy, powiem wam szczerze, ej, tak serio.
No, dwa nederytowe skrapy i książka z naprawą.
Nie wiem, ile teraz te rzeczy są tutaj cenne, ponieważ ja po prostu przecież tutaj nie byłem dwa miesiące, więc po prostu chcę się tego pozbyć.
Nie, no faktycznie nie. Mój cały nederyt, jaki aktualnie mam, to, to jedna sztabka.
Po prostu. Okej, to w takim razie, w takim razie ja te skrapy jednak zabiorę, mennik sobie zabiorę. Cenne itemy, ale jednak nie będzie w zestawie.
Ale no, no to miało być w zestawie. Taki zestaw powiększony jak w Maku.
Jednak nie będzie, nie...
Bierzesz frytki, a kole dostajesz w gratisie.
Okej, ale tutaj gramy na moich zasadach, bo to nie, to jest moja wyspa. Zabieram w takim razie przedmioty, które mnie, mnie interesują.
Papitas, papitas.
Czy coś tutaj jest jeszcze cenne?
Top cinco random capybaras.
Deski mogą okazać się być cenne. Zabieram w takim razie, słuchajcie, nie...
Capybara numero uno.
Okej, resztę tutaj yy, wartościowych inter, yy, tych przedmiotów po prostu nie ma.
Capybara con aquavelkę.
Więc teraz tak, ta wyspa w całej okazałości, jak teraz ją zobaczyłeś, jest naprawdę istotna, ponieważ ona jest kawałkiem historii tego serwera.
Dobra, co za to chcesz?
Wiesz, o co chodzi? To jest kawał historii tego serwera.
Ale co chcesz za to?
Do tego potencjał rozwoju jest naprawdę nieograniczony.
Ale, ale co chcesz za tą wyspę?
Zobacz, jak dużo możesz wybudować w tę stronę. O, nie, o, nieskończoność!
Ale bo ja nie mam czasu, jestem biznesmenem, ja idę w takim razie robić farmy villagerów.
Ale farma villagerów jest tutaj wybudowana już, jest gotowa. Tutaj.
Ale...
Właśnie na nią patrzysz.
<laughs> Dobra, ile, ile chcesz i czego?
Tak jest, właśnie na nią patrzysz. Zobacz, zobacz, zobacz. E, zobacz tutaj, zobacz tutaj, jesteś klientem. Hey, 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 hey!
A.
My name is Gustavo Fringles Pollos Hermanos, but you can call me Gus! Mogę ci sprzedać chrupiące kurczaki w panierce.
No to nie kupię tej wyspy z takim villagerem na pewno.
Ej, ale jest, jest, <laughs> jestem N P C-tem, jestem N P C Macioch.
Na pewno nie.
Mogę ci sprzedać.
Eee, jestem robotem Abra, w czym mogę ci pomóc?
Mogę ci sprzedać kawałek kamienia, który ktoś wyszlifował.
Tak!
<laughs> Tak.
Super, kamienny ceglany murek.
Dobra, po, dobra, stary. Widać, że masz kasę. Zobacz, zobacz, jaki masz wieżowiec wielki.
Jesteś bogatym graczem, tak?
To mam.
Masz siano.
Dobra, co chcę? No w sumie teraz nie mam, ale co chcesz?
Podziel się. Powinieneś oddawać.
Ale co chcesz?
Powinieneś oddać siano tym, którzy go nie mają.
Ja, ale co chcesz?
Stary, nie wiem, no da, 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 daj, daj, dogadamy się jakoś, daj jakąś, jakieś sianko, kabonę, pitos, mamonę, papier, sianko, sianeczko, daj sianeczkę, daj sianko, sianeczko, <laughs> no nie wiem, tyle, no nie.
Sianko. Ale co jest ci potrzebne? Nie mam diaksów i nie mam nederytu.
Ej, nie masz diaksów, nie masz nederytu, tak?
Mam emeraldy.
A emeraldy się do czego tutaj przy...
I mam złoto.
No em, ale emeraldy nie są wiele warte, bo ty masz...
Mam potwornie dużo żelaza.
Ale człowieku, jak emeraldy mają być coś warte, jak ty masz pewnie cały wieżowiec w villagerach, więc ty emeraldów masz pewnie tysiąc dziewięćset, więc emeraldy tutaj nie są pewnie wiele warte.
Nie no. Dużo więcej niż tysiąc dziewięćset.
Więc to, to, to nie jest wiele warty emerald tutaj.
No nie, ale chodzi o to, że ty, jeżeli dostaniesz kasę za tą wyspę w postaci emeraldów, to możesz sobie czy u moich villagerów, czy u villagerów Bobo, oczywiście za opłatę, bo nie można ich za darmo używać, zrobić naprawdę dobre itemy.
No dobra, okej, to mam, to, to wiesz co?
Jakiekolwiek chcesz, zarówno jedzenie, uzbrojenie i tak dalej, i tak dalej.
Masz rację, ja bym potrzebował czegoś, co mi pozwoli wybudować moją nową wyspę, bo ja mam pomysł na nową wyspę, ale możemy się umówić.
O, bo nawet ma villagerów, którzy sprzedają właśnie cegły i inne takie, wiesz, rzeczy, że materiały do budowania.
Ale sam zobacz, jaki, jaki tutaj jest premium most. Zobacz. Z cegły. Nie z drewna.
Ale akurat ja go budowałem.
Nie z drewna, nie spali się, nie będzie wil-, wilgotny. Jest prawdziwy, porządny kamień.
Tak, zbudowałem go, bo przez Blaze'a się spalił drewniany.
Tysiąc emeraldów.
Tysiąc emeraldów za wyspę?
Tysiąc emeraldów. Za moją wyspę. Za moją, tak. Za, za prawo do y, ro-, wyburzenia tego wszystkiego, albo do postawienia czegoś nowego.
Czekaj. To jest piętnaście i pół staka.
Tysiąc emeraldów. Tysiąc emeraldów. Ponieważ ja ci sprzedaję nie tylko materiały, które tu...
No to łatwo, dobra.
Ej, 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 mordy, on się zgodził, czy on się nie zgodził w sumie?
Dobra, S, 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 S.
Ej, dobra, bo on gdzieś pobiegł, on chyba pobiegł w stronę villagerów, to wygląda, jakby się zgodził na to.
A gdzie ja mam M-sy?
Hola, amigo! Witam cię serdecznie ponownie. Jak tam nasz interes, jak tam nasz interes? Do, dobijamy targu, nie dobi-, dobijamy targu, czy nie dobijamy targu?
Yy, czy, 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 cześć, ja jestem Aberka.
<laughs> Ale możesz mówić na mnie Abra!
Dobra, mam tutaj stack bloków szmaragdu.
Ej, poczekaj, bo ty mówisz, że ty... Ty, ni-, ty nic nie masz, a ja przejrzę twoje skrzynki, tak na wszelki wypadek, słuchajcie.
Nie, no mam tylko emeraldy.
Oj, oj, dużo. Y, Okej, to ja powiedziałem tak, tysiąc emeraldów, ty obliczyłeś ile?
A i złoto, złoto akurat mam w wieżowcu.
Ale złota, a złota, nie, no powiedziałem tysiąc emeraldów.
Robiłem ekspiarkę endermanów, mogę ci dać dostęp, że będziesz miał tysięczny level.
A co, a co to jest, a co jest więcej warty, emerald jeden czy złoto?
Na serwerze aktualnie wydaje mi się, że to jest na równi, dlatego że ja wymieniam jedno złoto na jeden emerald.
No, na serwerze. No dobra, to chcę po prostu tysiąc złota albo emeraldów.
Diaksy są najwięcej warte, no i... A, i żelazo jeszcze jest trochę warte, to mam, że...
Tysiąc. Tysiąc złota albo emeraldów, może być mieszane.
Dobra, a żelazo ci się nie przyda, bo mogę też ci trochę dać.
No to, że może być żelazo też. Muszę dostać tysiąc, wiesz, tysiąc sztabek muszę dostać czegoś.
Dobra, to masz stack bloków żelaza. No to tutaj masz w tym momencie chyba trzy i pół tysiąca sztabek.
Pa, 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 pa. Jakby ze staka?
Nie?
Ze staka bloków?
Nie, czekaj, nie, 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 nie. dziewięć razy sześćdziesiąt cztery, sorry, tu masz pięćset siedemdziesiąt sześć.
No właśnie!
Dobra, dam ci jeszcze stack bloków emeraldów.
Co? Jaki kanciarz! Jaki kanciarz! Pa, patrzcie, ma, ma strasznie dużo siana.
Teraz masz tysiąc sto pięćdziesiąt dwa bloki.
Patrzcie! On wybudował sobie praktycznie tutaj królestwo, a skąpi na potrzebującego Maciocha. Biednego Macioszka.
Dobra, znajdę tu jeszcze inne rzeczy.
Biednego Macioszka, któremu popsuli wyspę, mimo że i tak miał najgorszą. <laughs> A teraz zrobimy siano.
O, mam dla ciebie buty, patrz, załóż sobie.
Zrobimy siano. O, dziękuję uprzejmie, dziękuję bardzo. Właśnie, kapcie dopiero teraz zaproponowałeś.
Załóż je sobie, no.
Yy...
A spróbuję zdjąć teraz.
Ale poczekaj. Curse of Vanishing. Nie, ale nie chcę.
A, myślałem, że to jest klątwa uwiązania.
Nie, jest Curse of Vanishing, czyli po prostu jak o to zniknie, jak ja zginę, tak?
Tak.
Okej, widzicie, słuchajcie, ja tutaj zyskuję siano, zyskuję itemy, a Abera nie wie tego, że my zaraz przejmiemy sobie kogoś innego wyspę.
A to masz jeszcze to, a nie, to, to już masz buty.
On myśli, że ja po prostu będę budował nową.
O, to masz.
Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, w każdym razie.
Masz jeszcze to sobie załóż.
Dziękuję uprzejmie, dziękuję. No i to, słuchaj, no i to jest, to jest dobra rekompensata.
Ogólnie tak. Za emeraldy i żelazo jesteś w stanie u Bobo kupić wszystko. On ci sprzeda za to diaksy, bronie, jedzenie, wszystko on ci sprzeda.
Pyry, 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 pyry. Ej, dobrze, ej, dobrze. Myślę, że zrobiłem giga dobry deal, ponieważ zabrałem wszystkie cenne itemy z mojej wyspy, sprzedałem placek jakiś... Krowi placek tak naprawdę to jest chyba, nie? Krowi...
No nie, ale to jest genialna lokalizacja.
No tak, no...
Ja za to tutaj tyle zarobię pitosu, mamony.
No nie no, działeczka, działeczka jest... Mua, miodzio, miodzio jest po prostu działeczka, ale powiem wam szczerze.
Wiesz. Nie, nie, serio, ja tutaj będę w stanie zrobić coś mega kozackiego.
No tak, ale widzisz, ta lokalizacja jest dobra dla ciebie, bo masz tutaj z, swoją wyspę, możesz ją rozbudować. Masz wyspę Julii, którą...
Dla Bobo byłaby jeszcze lepsza, bo Bobo mógłby sobie zrobić tutaj jakąś wieżę i z dwóch stron mnie rozwalać.
No dobra, ale widzisz, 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 widzisz. Ja się tutaj ziomkuję widocznie bardziej saberką. Dałem mu dobrą ofertę.
Hej, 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 my name is Gustavo.
Ej, yo! Pipi pupuczek!
Pipi pupuczek. Ziomek.
Ej, co jest?
Nie, ale wiesz, że nie wolno stać na tym dachu.
Tutaj? A, okej.
To, tu jest zakaz. Oj, przepraszam, nie wiedziałem, że jesteś taki wychillowany, ziomeczku.
S, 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 Ale ten gość ma S!
Kurde, ale on miał S.
Ziomale, dobyliśmy genialnego targu, a w kolejnych odcinkach będziemy przejmować zamek Elvisa, więc koniecznie zostawcie suba. Na razie, elo!